No dziękuję, właśnie się zastanawiałam, czy ktoś mnie słucha.
Grzane wino gruzińskie dwadzieścia złotych, ale nie...
A ile jest, to nie wiem. To możemy się... Spytamy, pytamy się.
Chyba, ja nie wiem, chyba tak, ja nie wiem. Dziecko to
Jak tam trzyma miejsce z mamą, teraz
Jednak i Mikołaj jest.
Jeszcze jeden Mikołaj. Ja żeby pół przyznam się. Nie, diabeł jak leciało, wiesz?
Uspokój się. Dobrze, uspokój się, nie, nie jesteś jej mamą.
Miejsce dla listów dla Mikołaja.
Nie wiem, gdzie jest stara.
Tam jest. Tam, tam z boku.
Jak ci się udało? Bolek, czekaj na mnie.
Może mówiąc, wiecie co, moją ciocią.
Dzień dobry, Gliwice! Witajcie! Słuchajcie, miły widok, miły widok, kiedy jest was tutaj więcej niż nas na scenie, naprawdę. <laughs> Słuchajcie, nazywamy się Z Miłości i przyjechaliśmy z niedaleka, dlatego że próbujemy
Ciemną doliną zła się nie ulegnie, boś ty ze mną, laska twoja i twój śmiech pocieszają. Życie pełne trosk toczy się niezmiennie, a ja pokój mam, choć to nie moje. Życie pełne trosk.
Boże, jaki tort na bogato.
Nie, nie, to było co innego, tak. To było taki, taki, taka rurka włoska z kremem. No.
Вулиця Zwycięstwa. Ось наповнилася зараз дуже великою кількістю людей. Хто йде на ринок подивитися концерт, хто вже з ринку повертається, але так колоритно. Навіть попри те, що йде дощ. Такий невеликий, але все ж.
Але всі ці декорації роблять настрій.